Witam na drugim czytaniu z Pawłem Zarembą. Nazywają mnie Stróżem Brata. Dlaczego? No bo opiekuję się wszystkimi braćmi, czyli mężczyznami, którzy są bezdomni, biedni, chorzy, czy nawet grzeszni, słabi. Podjąłem to wyzwanie, bo zostałem do niego wezwany. Czytamy historię Franciszka Ksawerego, bohatera czasów oświecenia, jeżeli chodzi o Kościół Towarzystwa Jezusowego, zwanego potocznie jezuitami. Jaki to był czas? Czas konstytucji humanistycznej Kartezjusza, która jak zwykle na zasadzie głuchego telefonu została przekręcona i zrobiono z tego praktycznie laicką konstytucję aż po dzień dzisiejszy. Wszyscy się chwalą, że wtedy zaczęto negować Kościół i Pana Boga. Tak, to prawda. Ale Kartezjusz był bardzo bogobojnym człowiekiem. Bardzo wierzył w Boga. Chciał tylko jak gdyby zmiękczyć postępowanie Kościoła wobec ludzi. Jego słowa zostały przez manipulatorów Kościoła protestanckiego zmanipulowane po to, żeby zaprzeczyć pewnym podstawowym zasadom i prawdom Kościoła Jezusowego. Jezuici wtedy stanęli na straży Kościoła. To, co zrobił Ignacy Loyola, a na misjach robili pozostali jego bracia, było niesamowitą rzeczą w obronie Kościoła. Czy jest coś podobnego do dni dzisiejszych? Tak. Nawet już konstytucja humanistyczna została przewrócona na lewą stronę i wmawia się nam, że tak zwana wolność jest naprawdę wolnością. Ale czy wolnością jest zabijanie dzieci w aborcji? I czy wolnością jest eutanazja, czyli zabijanie ludzi chorych i starych? Czy to jest zgodne z jakimikolwiek zasadami, już niekoniecznie chrześcijańskimi?
Czy jednoimienność płciowa w miłości i posiadanie dzieci to jest coś normalnego w historii świata? No nie, no było normalne wtedy, kiedy nie było Boga, tylko byli bogowie. Rzymscy, greccy, feniccy, asyryjscy, babilońscy. Wtedy tak. Ale od momentu, kiedy pojawił się Pan Bóg na nowo w życiu Żydów, na nowo zaznaczam, czyli ten, który wyprowadził ich z Egiptu przez Morze Czerwone do ziemi obiecanej, miodem i mlekiem płynącej, ustanowił 10 przykazań. I przez całą historię od czasu Mojżesza za każdym razem chcieństwo i pycha ludzkie łamała wszystkie 10 przykazań. Cudzołóstwo, rozpusta. Dzisiaj się mówi, że można mieć każdego mężczyznę i każdą kobietę, małżeństwo jest nieistotne. Każdemu można wszystko zabrać, nawet żonę. Nie trzeba szanować ojca i matki, bo przecież to jest ich obowiązek ciebie wychowywać. Wszystko się powywracało. Dlaczego ta książka? Jeszcze raz przypomnę. Chcę pokazać człowieka, który nie agresywnie, ale miłością zaprosił ludzi do Pana Boga. Skończyliśmy wczoraj czytanie na momencie, kiedy Franciszek dowiaduje się od Piera Fabre, że będzie w ich pokoju jeszcze dwóch lokatorów, wśród nich Ignacy Loyola. Zapraszam do dalszej części. Nie dziękuję, odparł Franciszek wstrząśnięty i dodał uszczypliwie. Powinienem być mi wdzięczny, sprawiłem mu nowego osła. O, jest Don Inigo? Spytał student Bobadilla. Tak, odparł Franciszek, wrócił godzinę temu. Doskonale. Mamy dziś piękny dzień. Czemu? Chciał wiedzieć Franciszek, ale student Bobadilla nie słyszał. Gnał po schodach, skacząc po 3 stopnie naraz. Miguel Landivar zbliżył się eleganckim kocim krokiem. Panie, co się stało? Profesor Garcia mówi, że dzisiaj w nocy znowu wychodzi. Beze mnie, mruknął Franciszek ponuro. Przepraszam, że tym razem nie potrafiłem zdobyć pieniędzy, ciągnął Landivar. Profesor kazał powtórzyć, że to nie jest problemem.
Bo tym razem uważa siebie za gospodarza. Czy jest Don Inigo de Loyola? Spytał student Salmeron z entuzjazmem. Tak, potwierdził Franciszek. Student Salmeron uśmiechnął się od ucha do ucha i wbiegł po schodach na górę. Nie chcę wychodzić z Garcią, oświadczył Franciszek ze znużeniem. Jestem niewyspany. Ależ panie, profesor Garcia mówi... Tak, Don Inigo jest u siebie, burknął Franciszek, zanim student Lajanes zdołał otworzyć usta. Lajanes wyszczerzył zęby w pogodnym uśmiechu. Nareszcie wiem, co takiego studiujesz, Franciszku, wykrzyknął. Czytanie w myślach to nie lada sztuka. Do zobaczenia. Ten człowiek to Żyd, zauważył Landivar z pogardą. W jego żyłach chyba rzeczywiście płynie odrobina krwi żydowskiej, przyznał Franciszek i skinął twierdząco głową. Poza tym to najinteligentniejszy student, jakiego znam. Zupełnie nie pojmuję, czemu... Profesor Garcia mówi. Przestań wreszcie powoływać się na Garcię. Powiedziałem wyraźnie, nie chcę iść i moja decyzja jest nieodwołalna. Jak przy takim trybie życia mam zdać te przeklęte egzaminy? Muszę wreszcie wziąć się do pracy. Profesor Garcia mówi, że bez najmniejszego trudu zdasz wszystkie egzaminy, panie. Chodzą pogłoski, że szykuje się dla ciebie profesura w Kolegium Dormand Beauvais. Franciszek uniósł wzrok. Miguel, jesteś nieoceniona. Twoje informacje bezcenne, pochwalił służącego. Powinieneś mieć uszy wielkie jak słoń. Mimo wszystko odrobina pracy z pewnością nikomu nie zaszkodzi. Zupełnie jak biedny senior Favre. Landivar pokiwał głową i zaprezentował olśniewająco białe zęby. W kółko praca, praca, praca. Jest łysy i łasy na pracę, podobnie jak wszyscy uczniowie świętego żebraka. Franciszek zmarszczył brwi. Uczniowie? Jesteś o krok od bluźnierstwa, stary łotrze. Niech Bóg broni, zaprotestował Landivar, cały czas uśmiechnięty od ucha do ucha. Powiedzenie prawdy żadną miarą nie może być uznane za bluźnierstwo. Uczniowie siadają wokół świętego żebraka i pochłaniają każde jego słowa.
Dwa razy w miesiącu idą wraz z nim do spowiedzi i przyjmują komunię. To, o czym mówisz, nie jest zdrowe. Franciszek potrząsnął głową z dezaprobatą. Gdybyś pytał mnie o opinię, panie, to moim zdaniem wygląda to trochę podejrzanie, ocenił Landivar. Twoim zdaniem oni się popisują? Powiem tyle, że moje wielkie uszy słyszały pewne opowieści o świętym żebraku. Otóż miał on przejścia z inkwizycją. Dobry Boże, zatem dwukrotnie, choć zdaniem niektórych nawet trzy razy. W Salamance trafił do więzienia za głoszenie herezji. Co? Wykrzyknął Franciszek. Skazano go na karę więzienia? Zatem był winny, prawda? Landivara wzruszył ramionami. Nie jestem teologiem. Skąd mam wiedzieć? Burknął. W jego głosie zawdzięczała nuta zakłopotania, która nie umknęła Franciszkowi. Mów, Miguelu, zażądał. Był winny czy nie? Gdyby naprawdę był winny, gdyby słusznie postawiono mu najpoważniejsze zarzuty, może nie byłby teraz tutaj, przyznał Miguel. Niemniej jego nauki są bardzo podejrzane. Przy tym niemożliwym człowieku wszystko jest możliwe, ocenił Franciszek. To nie wszystko, ciągnął Landivar. Ukrywa coś w chlebaku, książkę, którą sam napisał. Franciszek wybuchnął śmiechem. Książkę? Chichotał. On? Jego łacina jest zbyt kulawa. Przyznaję, ten człowiek dużo nad sobą pracuje, lecz powinieneś był go posłuchać, kiedy przybył. Nawet Pierre Favre kręcił głową, a teraz mówi, że napisał książkę i nikomu jej nie pokazuje, dodał Landivar. Czego zatem dotyczy, jak myślisz? Franciszek nie krył ciekawości. Traktat o magii? Sam nie wiem, wyznał Landivar. Pierre Favre nie wplątałby się w takie sprawy, oświadczył Franciszek i zmarszczył brwi. Absurd, Miguelu. Ten człowiek jest chory, zdziwaczały, wszystko jedno jaki, ale na tym koniec. Zresztą cały czas mówi o religii, zupełnie jakby ktoś mu za to płacił. Tacy są najgorsi, podsumował Landivar posępnie. Sprawa jest niewątpliwie poważna, oświadczył profesor Garcia, nerwowo ciągnąc długie rękawy. Uznałem za swój obowiązek przekazać ci wszystkie dostępne mi informacje, panie.
Don Diego de Gueva bawił się pozłacanym piórem. Loyola to rzeczywiście osobliwy człowiek, przyznał. Kompletnie nie mogę go rozgryźć. Czemu? Czemu gromadzi wokół siebie tych młodych idiotów? Czemu służą te świątobliwe formalności, bezustanne dysputy? Zupełnie jakby studentom brakowało sposobności do prowadzenia dyskusji podczas zajęć. Do czego on zmierza? W tym sęk, potwierdził Garcia. Za pozwoleniem powiem więcej. Dlaczego on żąda, by studenci poddawali się wszelkiego typu próbom ascezy, chodzili w prostych ubraniach, praktycznie jak żebracy, co zupełnie nie pasuje do ich pozycji społecznej, a także funkcjom i godnościom, do których ich sposobimy. Nasi studenci to nie wędrowni mnisi żyjący z jałmużny. Kierujemy nauką chłopców z najlepszych rodzin i ciąży na nas odpowiedzialność za ich wychowanie. Cała ta gadanina o naśladowaniu Jezusa. Słyszałem, jak student Lajanes długo o tym opowiadał. Czy mamy patrzeć bezczynnie, jak ten podstarzały znajda usiłuje kształtować naszych studentów na własny, chybiony wzór? Don Diego de Gueva zmarszczył brwi. Dziękuję ci za przekazane informacje, panie, odparł. Starannie je przemyślę. Koniec końców krąg jego popleczników jest mały. Lajanes, Nicolas z Bobadilla, Salmeron, Favre i ten młody Rodriguez. To chyba wszyscy, o ile się nie mylę. Nic dodać, nic ująć, przytaknął Garcia. Biorę za dobrą oznakę zdrowego ducha naszych studentów, że dwóch jego współlokatorów trzyma się od niego z daleka. Zupełnie jakby uznawali go za diabła wcielonego. Juan de Pena oraz Francesco Xavier. Don Diego się uśmiechnął. Z pewnością żaden z nich nie będzie cierpliwie znosił opowieści o żebraczych ideałach, ocenił. Chwilowo nie zajmujemy się tą sprawą. Wierz mi jednak, panie, gdy tylko zaistnieje wyraźny powód do interwencji, z pewnością przystąpię do działania. Wyraźny powód do interwencji zaistniał już następnego dnia. W pokoju zajmowanym przez podejrzanego doszło do awantury, która zaalarmowała studentów i pedagogów. Zamieszanie było do tego stopnia poważne, że obudzono zażywającego drzemki rektora. Na korytarzu szkoły aż huczało. W pośrodku wzburzonego tłumu stał Juan de Pena. Wykrzykiwał ile sił w płucach, że nie zamierza dzielić spokoju z człowiekiem dotkniętym zarazą.
Cisza, nakazał mu Don Diego de Gueva. W czym rzecz, de Pena? Juan de Pena trząsł się ze wściekłości. Ten głupiec Loyola, wykrztusił. Opuścił szkołę, by przez całe popołudnie pielęgnować zakaźnie chorego, u którego medycy podejrzewają zarazę, a potem wrócił, żeby spać razem z nami. Rektor zmrużył oczy. Gdzie on jest? Spytał. Kiedy zjawił się Inigo de Loyola, wszyscy się cofnęli. Wielu zgromadzonych odwróciło głowy, by nie wdychać oparów potwornej śmierci, którą za sobą przyniósł. Swoją zbrodniczą głupotą naraził na niebezpieczeństwo całe kolegium, krzyczał profesor Garcia. I jednocześnie obciął rękawy, żeby nikt nie dostrzegł jego wrzodów. Don Diego, nalegam, byś nie tolerował takiego zachowania. To najlepsze kolegium najlepszego uniwersytetu na świecie, a nie pierwszy lepszy, cuchnący szpital. Oskarżony, biały jak kreda, z pochyloną głową milczał, choć Don Diego spoglądał w jego kierunku, jakby oczekując wyjaśnień. Rektor się wyprostował. Jutro w porze kolacji Inigo de Loyola podda się karze kolegialnej, zdecydował. Dzisiejszą noc spędzi samotnie na strychu. Pokój, który zajmował z innymi studentami, należy wyszorować octem. To tyle. Wyraźnie zły, odszedł z godnością, aby kontynuować drzemkę. Inigo de Loyola został zaprowadzony na strych. Pozostali studenci rozproszyli się po budynku. Kara kolegialna. Co to takiego? Zainteresował się Juan de Pena z niechęcią. Pewnie publiczne upomnienie, prawda? Nie, zaprzeczył Lejanes. Jego ciemne oczy płonęły z wściekłości. Zostanie rozebrany do pasa i z rękoma związanymi za plecami będzie musiał przebiec między dwoma rzędami nauczycieli i uczniów uzbrojonych w kije, pałki i baty. Dostanie rózgi. Taka kara dla niemal 40-letniego człowieka i to jakiego człowieka? Za co? Za czynienie tego, co nam nakazał Chrystus? Może jesteście kapłanami i lewitami, ale z pewnością nie Samarytanami. Odwrócił się gwałtownie i odszedł. Nadal sądzę, że w całej rozciągłości zasłużył na to, co go spotka, skomentował de Pena nadąsany.
Ten człowiek się upokorzył, zauważył Franciszek sztywno. Niemniej z urodzenia nadal pozostaje szlachcicem i nie tak należy go traktować. Nie zgadzasz się z osądem Don Diega? Mam nadzieję, że ten świątobliwy, zasmarkany łotr dostanie dokładnie to, na co zasłużył, odezwał się inny student, pupil Garcii. Absolutnie się nie zgadzam, obwieścił Franciszek zapalczywie. Nie podzielam opinii Don Diega, nie przyznaję racji temu obłudnikowi Garcii, który wyciąga oskarżycielski palec ku temu biedakowi, odsłaniając jednocześnie owrzodzoną rękę. I nie uważam, byś ty miał słuszność, durniu. Jeśli czujesz się urażony, mogę dać ci szkołę fechtunku na Île aux Vaches. Może po niej też będziesz potrzebował chrześcijańskiej troski i opieki. Student wycofał się z wyraźnym pośpiechem. Przyszło nam spać w pokoju, który zalatuje octem, mruknął Franciszek pod nosem. Świątobliwi ludzie bywają niezwykle uciążliwi. W szkole nie mówiono o niczym innym. Opinie były podzielone, niemniej studenci generalnie cieszyli się w oczekiwaniu na widowisko. Zapalczywy Bobadilla stanął w obronie skazańca i nieomal wdał się w walkę z kilkoma stronnikami profesora Garcii. On, Llanes, Salmeron, Rodriguez i Favre usiłowali spotkać się z rektorem, lecz Don Diego przewidział podobną ewentualność i odmówił przyjęcia delegacji. Po tym fakcie buntownicza młodzież pospiesznie zwołała zebranie, na którym postanowiła otoczyć Don Igniga, gdy tylko wejdzie do holu, i bronić go własnym ciałem. Spokojny Favre ostrzegł, że mogą zostać zaatakowani przez pedagogów oraz innych studentów, ale Bobadilla krzyknął, że wówczas rozpęta się wokół awantura i dobrze. Szkoda, że nie możemy skłonić Franciszka, by się do nas przyłączył, zauważył Llanes zamyślony. Podobno jest najlepszym sportowcem w kolegium. Próbowali to uczynić, lecz Franciszek nie zamierzał angażować się w konflikt. Oznajmił, że sprawa budzi w nim obrzydzenie. Wielu studentów oraz nauczycieli przybyło na kolację, niosąc baty i wszelkiego rodzaju kije. Profesor Garcia osobiście nadzorował formowanie szpaleru, którego uczestnicy mieli wymierzyć karę nieszczęśnikowi. Jeden ze studentów został wyznaczony do powolnego maszerowania przed winowajcą, aby uniemożliwić mu ucieczkę i uchylenie się od choćby jednego ciosu.
Franciszek z najwyższą pogardą obserwował te przygotowania. Kiedy stukanie laski majordoma obwieściło przybycie rektora, wszyscy wstali i popatrzyli na drzwi. Zebrani w holu ludzie głęboko westchnęli ze zdumienia. Don Diego wszedł u boku oskarżonego. Inigo de Loyola miał na sobie swój czarny habit, choć wszyscy oczekiwali, aż przyjdzie rozebrany do pasa. Don Diego powoli i z namaszczeniem odprowadził go na miejsce, pomógł mu usiąść, skłonił się i odszedł. Baty i kije zaczęły znikać. Profesor Garcia sprawiał wrażenie tak bardzo przygnębionego, że niektórzy studenci zaczęli chichotać. Oprócz przyciszonych śmiechów nie było słychać żadnego innego głosu. Potem rektor odmówił modlitwę i rozpoczął się posiłek. Była to najcichsza kolacja w historii kolegium. Później, rzecz jasna, przez korytarze i pokoje mieszkalne przetoczyła się fala ekscytacji. Jak on to zrobił? Jak to możliwe, że skłonił rektora do całkowitej zmiany zdania? Studenci ustalili, że po południu spotkał się z Don Diegiem. Nikt jednak nie wiedział, czego dotyczyła rozmowa. Co takiego powiedział ich ubogi kolega, że stary, ponury rektor całkiem zmienił zdanie. Pewien student z Sycylii zaklinał się, że Inigo de Loyola ma złe spojrzenie. Nikt nie przeciwstawi się człowiekowi z Malacia, wyjaśnił. Wiem o tym doskonale. Pewna starucha z mojego rodzinnego miasteczka. Sam jesteś starucha, ten człowiek to święty. Tak, słyszałem słowa Garona, który twierdził, że według służącego Don Diega po kwadransie rozmowy rektor padł do stóp Don Iniga i poprosił go o wybaczenie. Wybaczenie? Czego? Tego nie wiem, ale tak było. Nie wierzę. W tym, co mówisz, nie ma krztyny prawdy. Miguel Landivar posłał swojemu panu wymowne spojrzenie i przystąpił do czyszczenia jego ubrania. Co mówiłem, panie? Franciszek zmarszczył brwi. Co mówiłeś? Nie rozumiem. Mów jaśniej, zażądał. Magia, wyjaśnił Miguel przyciszonym głosem. Pamiętasz, panie, co wspomniałem na temat książki, którą przechowuję w ukryciu? To jasne. Skąd ją wziął? Sprzymierzył się z diabłem? Dureń z ciebie, Miguelu, westchnął Franciszek.
Zabierz ubranie i wyjdź. Miguel wymknął się dyskretnie. Franciszek nie mógł jednak przestać rozmyślać o ostatnich osobliwych wydarzeniach na uczelni, jak obcy człowiek poskromił rozsierdzonego rektora. I dlaczego nie uważał swojego osiągnięcia za triumf? Podczas kolacji ani razu nie podniósł głowy, aby nacieszyć się chwilą, w której całe kolegium uważało go za bohatera. Po prostu siedział, jadł ze wzrokiem wbitym w talerz, blady i obojętny. Nie, raczej odległy myślami. Czy na tym polega samokontrola? Jeśli tak, to jest człowiekiem żelaza. Było w nim coś nieprzeniknionego. Ludzie pokroju Miguela zawsze sądzili, że to z pewnością ma coś wspólnego z diabłem. Osoby podobne Pierre'owi Favre'owi nie wątpiły, że to ma związek z Bogiem. Franciszek uznał, że wszystko jedno, która wersja jest prawdziwa, bo i tak to nie jego sprawa. Na tym byśmy zakończyli dzisiejsze czytanie. I zastanówcie się, ile w nas jest czasami buntu, kiedy nas krzywdzą, a ile w nas jest pokory, dlatego że służymy i jesteśmy dla Boga.